Olimpiada, gimnastyka. Najwięksi atleci tego świata wykonują takie wygibasy, że żadnemu innemu gatunkowi na świecie, w tym nawet gibonom, by się one nawet nie śniły. Fikołki, przewroty, podwójne czy nawet potrójne salta. Niesamowity kunszt oparty na precyzyjnej koordynacji magicznej machiny, jaką jest ludzkie ciało. Zadowolony atleta zakłada złoty medal. Cały pokaz nie zrobił nawet na nim żadnego wrażenia. Nie uronił nawet kropli potu, a jego puls jest niższy niż mojej prababci. A chciałbym zauważyć, iż moja prababcia nie żyje od piętnastu lat. Atleta wychodzi ze stadionu. Wraca do domu. Jako że jest atletą, to on nie będzie wracał autobusem czy taksówką. Idzie sobie spokojnie ulicą. Ulicą bez żadnych dziur i równiutką jak naleśnik. A tu nagle jeb! Jego kostka przeskoczyła o dziewięćdziesiąt stopni w którąś ze stron. Łamie ją w jednocześnie zrywając trzy więzadła w kolanie, a upadając łamie sobie biodro. A taki zdolny chłopak z niego był. Jednakże po raz kolejny umiejętności i siła fizyczna musiały ustąpić atomowej sile stawu skokowego. Zastanówcie się, moi drodzy, ile razy wam coś podobnego się zdarzyło? Ile razy wstawaliście pewnego dnia i coś was zaczęło boleć tak bez żadnego powodu? Przejdźmy zatem do analizy analitycznej ludzkiego ciała, bowiem z fizjonomicznego oraz ewolucyjnego punktu widzenia wszystkie nasze stawy, to w jaki sposób się poruszamy, to w jaki sposób stawy łączą się z mięśniami. Wszystko to wygląda tak, jakby gatunek ludzki pominął przypadkiem kilka milionów lat ewolucji. Ale po kolei. Zacznijmy może od tego feralnego stawu skokowego, który jest absolutną abominacją pod każdym względem. I wiecie, nie musicie być ani łysym z Brazzers, ani doktorem Dre, czy nawet lekarzem, czy nawet w ogóle znać się na ludzkiej anatomii, żeby spojrzeć na staw skokowy i stwierdzić, że chyba coś tu jest nie tak. Ilość kosteczek i ścięgien jest tak duża, że dosłownie nie ma matematycznej możliwości, żeby coś sobie w którąś z nich za życia nie zrobić. Kiedyś w gimbazie, kiedy musiałem biec na tysiąc metrów na zaliczenie, podczas zakrętu na rogu boiska, prawie skręciłem sobie kostkę. Po dziś dzień, za każdym razem, kiedy obracam stopą, staw skokowy strzela mi tak głośno, że można go usłyszeć z drugiego końca pokoju. A minęło od tego małego wypadku jakieś dwanaście lat. Kolejna sprawa. Kolana i dół pleców. Być może o tym nie wiecie, ale relacja między kolanami a dołem pleców i ich bólem jest bardzo ścisła. Otóż natura obdarzyła nas w najbardziej bezsensowny sposób poruszania się, a, no, <clears throat> a mianowicie chodzenie na dwóch nogach. I teraz tak, wszyscy nasi przodkowie chodzili zgięci, podpierając się na rękach. Ba, w przeciwieństwie do nas robią to do dziś. A wiecie dlaczego?
Kurwa, kiedyś to było, kurwa!
Dlatego, że nie ma bardziej upośledzonej metody chodzenia niż u człowieka. Wszystkie nasze stawy są przystosowane do chodzenia na czterech punktach podporu. Zastanawialiście się czasami, dlaczego w wieku piętnastu lat was dół pleców czy kolana? Otóż problem jest bardzo prosty. Nasze ciało nie jest przystosowane do egzystowania chyba w żadnej pozycji. Za długo siedzisz, ból pleców. Za dużo stoisz, ból kolan. Za dużo leżysz, ból pleców i bioder.
No to co mamy robić? Lewitować? A jak cię bolą kolana, to już zaraz twoje tępe ciało zacznie sobie kompensować ten ból, a to mięśniami nóg, a to bioder, a to pleców. I co? Z bólu kolan macie ból pleców i na odwrót. Piszecie za dużo na kompie?
Jeb.
Łokieć tenisisty. Ba, nawet podczas spania trzeba uważać, w jakiej pozycji zasypiamy, bo znowu obudzimy się z bólem pleców albo bioder. Ostatnio oglądałem filmik znanego youtubera fitness pod tytułem Jak nie spać, żeby nie tracić przyrostów. A co ty na to, matko naturo, żebym po prostu poszedł spać i wstał bez żadnego bólu? Ja odnoszę wrażenie, że natura nie projektowała naszego ciała na siedemdziesiąt pięć lat życia, tylko bardziej na dwadzieścia parę. Po nieco cięższych treningach karate w wieku piętnastu lat miałem problemy z rwą kulszową. Nie wiem nawet, co to jest rwa, ani co to za kulsz, ale wiem, że w wieku piętnastu lat ból pleców to powinien być co najwyżej po okopaniu ich przez kolegów na boisku. A weźcie sobie na przykład takiego kangura. Czy słyszeliście kiedyś historię kangura, co sobie skakał i ten sobie głupi ryj rozwalił?
Nie.
No właśnie ja też nie. Albo widzieliście kota, co by se skręcił łapę na prostej drodze?
Tak.
No ja też nie. Kot mojego taty postanowił któregoś dnia wyskoczyć na trawnik z ósmego piętra. I wiecie co? Wylądował sobie na luzie i pobiegł w siną dal. Nie ma żadnego zwierzęcia na ziemi, które robiłoby sobie krzywdę na prostej drodze. No może koń, ale konie to już zupełnie inny poziom abominacji. Jak dla mnie ideałem człowieka byłoby połączenie ludzkiego tułowiu z kangurzymi nogami. Znaczy wiecie, fakt, że kangury potrafią mieć potężnego bicka i ale chwytne palce i kciuk jest niezwykle praktyczny.
Cyce.
Nogi natomiast kangury mają wręcz idealne do poruszania się dwunożnie. Zacznijmy od tego, że ich stopa działa jak te zakrzywione protezy dla ludzi bez nóg i amortyzuje wszystkie ich dziesięciometrowe skoki. Dlatego bardzo krótkie udo i długi piszczel sprawia, że ich tak jakby kolana i biodra wytrzymują bardzo duże obciążenia. I tak samo to powinno wyglądać u nas. Tak naprawdę to jedyną rzeczą, jaką wygrywamy z innymi gatunkami, jest mózg. No bo wyobraźcie sobie, tak z dwa tysiące lat temu, armię kangurów z ludzkimi rękami, od stóp do głów w zbroi i uzbrojona w jakieś włócznie czy halabardy, pędzące na armię jakichś prawiczków ze Sparty z prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Nie byłoby wówczas żadnej ludzkiej armii na świecie mogącej sobie z czymś takim poradzić. No w końcu, co miało z nas wyjść, jak zamiast setek tysięcy lat czy milionów lat ewolucji, ktoś se przyleciał na ziemię i małpy.
Wydymał.
No to nie ma co się dziwić, że ludzkie ciało nie ma... No to nie ma co się dziwić, że ludzkie ciało ma aż tyle niedoróbek. Wróćmy jednak do kolan. Otóż kiedy byłem w liceum i trenowałem sobie M M A, podczas jednego z treningów zerwałem więzadło. Otóż kiedy byłem w liceum i trenowałem sobie M M A, podczas jednego z treningów zerwałem więzadło. Stało się to pomimo, że nie robiliśmy nic super agresywnego, a do tego była to końcówka treningu i byłem rozgrzany na maksa. Po prostu gościu podciął mi nogę, a stopa zatrzymała się na przemoczonej od potu maty i jeb, nie ma więzadła. A weźcie pod uwagę, że ja ważyłem wtedy, nie wiem, z sześćdziesiąt pięć kilo. Teraz mam takie pytanie do matki natury. Po jakiego nam tyle więzadeł w kolanie, skoro zamiast podtrzymywać staw we wszystkich kierunkach, pękają jak gumka mojego starego dwadzieścia pięć lat temu?
Dzbanan.
Jeszcze gdyby nasz organizm miał jakiś lepszy mechanizm regeneracji, to nie.
Gówno.
Kiedyś mój ziomek miał mnie asekurować na skośnej, ale w pewnym momencie postanowił ode mnie odejść, żeby obczaić pompę w lusterku. I co?
Gówno.
Przy odkładaniu sztangi nie trafiłem w stojak jedną ręką i wygięło mi bark. Pobolewa mnie do dziś, a wiecie, to było jakieś dziesięć lat temu. Kolejna rzecz. Jakiś miesiąc czas temu siedziałem sobie w pracy i nagle coś zaczęło mnie boleć w łokciu. I to tak bardzo, że prawie nie mogłem go zgiąć. Tak po prostu. Z Łokieć boli mnie do dziś i nie wiem, co mam z nim zrobić.
Dupy.
Mój organizm postanowił uatrakcyjnić mi i tak bolesne już życie łokciem tenisisty. Ja naprawdę nie wiem. Ludzie machają dzidami od setek tysięcy lat i co?
Gówno.
Natura nie wpadła na jakiś pomysł wzmocnienia stawów w rękach? Jakim cudem gatunek, który nie jest w stanie otworzyć drzwi, jak za długo gra na kompie w złej pozycji, przetrwał do dnia dzisiejszego? Albo wiecie, co by nam się jeszcze przydało? Ogon, jak u kangura. Wszystkie problemy ze stawami poszłyby w niepamięć, jakbyśmy mogli podpierać się takim potężnym ogonem. Na pewno powstałoby wiele dyscyplin sportowych związanych z ogonem. Byłoby siłowanie na ogony, wyścigi na ogonach, a ludzkie samice nie szukałyby już partnera z wielkim tylko soczystym ogonem.
Pindolem.
Moda też poszłaby zapewne w inną stronę, mielibyśmy czapki na ogony. W sumie to taka czapka Mikołaja z pomponkiem na ogon byłaby fajna. Ale Borbob, dlaczego ty w ogóle nagrywasz odcinek o takich pierdołach? Skąd w ogóle ten pomysł? A no bo wiecie, starzeję się i coraz bardziej i coraz częściej wszystko mnie...
Napierdala.
W zasadzie to zastanawiam się, jak ja będę się czuć na przykład za piętnaście lat. Czy ja w ogóle dożyję czterdziestki? Jeżeli porównałbym sobie ilość energii, jaką miałem w wieku powiedzmy szesnastu lat, no to jest to niebo a ziemia. Ostatnio Karmelek żalił mi się, że jest jakiś słaby, źle się czuje, jest zmęczony, ciągle go bolą plecy i w ogóle. A ja mówię, stary, nic ci nie jest, tak po prostu człowiek się czuje, jak przekroczy tych dwadzieścia parę lat. Osobiście podczas mojego ostatniego pobytu w Japonii zabrałem taką ilość kart członkowskich do różnych klinik czy szpitali, że mógłbym z nimi grać w Eksodię. Już widzę ten niesamowity pojedynek, kiedy krzyczę: A wy jak się czujecie?
Hemoroid, wybieram cię.
Czy macie jakieś ciekawe kontuzje czy wypadki, które zapadły wam w pamięć? Możecie napisać o nich w komentarzach, chętnie je przeczytam. A moje ulubione dostaną serduszka. Mam też do was jedno pytanie na zakończenie. Czy gdybyście mieli taką możliwość, żeby przenieść swój mózg, jeżeli go macie, do ciała jakiegoś super robota, to zrobilibyście to? Oczywiście robot ten pozwalałby wam odczuwać wszystko jak w prawdziwym ciele, czyli wszystkie zmysły byłyby dokładnie odtworzone włącznie z pindolem. Osobiście chętnie bym takiego spróbował, ale to może już wujek Musk coś wymyśli. No to tyle na dziś. Zostawcie łapeczkę w górę, subiksa, no i elo.